Zobaczcie na to, kogo złapałem, bo mam wszystkich. Alka, który kłamał, Sebka, który też kłamał i Patty, której nie było i coś tam teraz płacze, smutna jest, zobaczcie. Ojeju, jeju, Patty, i tak cię nie wypuszczę. Dzisiaj nikomu nie ufam, nie, nie, nie. Dzisiaj nikomu nie będę ufał, nikomu dosłownie, dlatego że dosłownie każdy może obok nas kłamać. I właśnie tutaj jest prześladowca i nie wiem, kto tam się znajduje. Macha do mnie i ma normalnie karton na głowie! Pokazuj, ściągaj, dzisiaj to zrobimy musowo. Musimy na siłę ściągnąć ten karton i ja już będę gotowy. Tada! Mam prześladowcę złapaną, tada! <laughs> Złapany jest elegancko, mamy go i teraz musimy mu po prostu ściągnąć to. Zablokowałem go bedrockiem, najlepszym materiałem oraz dałem lasery. Każdy jest za kratami. To zrobiłem w poprzednim filmie, a przy okazji możecie zobaczyć mój sklep! Gdzie jest Smilandia? Zobaczcie, piękna! Jest wielki ręcznik, który czeka na was. Smilandia, jestem też tutaj ja, jest Patty, jest Sebek, jest Alek, Shiba, Livia, Pimpek, wszyscy moi przyjaciele. Na pięknej Smilandii też jest plakat i wiele więcej na smileslow.pl. Macie pierwszania w opisie, a do każdego zamówienia nowe zdjęcia. Nowe zdjęcia, gdzie byłem na wakacjach, trzy są różne, jedno możecie trafić. Są oczywiście piękne z moim autografem SmileSlow. Wpadajcie zobaczyć, pierwszania w opisie, niedługo też nowe koszulki. Jeszcze ich nie ma, ale później będą. Kto pierwszy, ten lepszy, no bo będzie ograniczona kolekcja. A teraz co? A teraz mamy ich wszystkich, no to <laughs> weźmy mu, ściągnijmy karton. Kto jest ciekawy, to klika łapeczkę. Mogę otworzyć te drzwi, a wy otwórzcie łapeczkę. Teraz dawajcie wszyscy razem, klikajcie łapeczki ze mną. 3, 2, 1, BOOM! Haha, i co, siemka, nie wyjdziesz? Pum, za oknem. No spróbuj, no wyjść, no spróbuj, no spróbuj, no spróbuj, no spróbuj, patrz. Pum. Ej, co jest? Napisał coś do mnie, o, podchodzi. Ej, widziałem coś. <gasps> Co ty piszesz? Pierwszy raz napisał do mnie coś prześladowca. <gasps> Tak pisze, ej, on normalnie pisze. Co? Nie wiedziałem, że ty piszesz. Ja myślałem, że ty nic nie gadasz, ale on pisze, patrzcie. Jestem strasznie zdenerwowany, on jest mega wkurzony, patrzcie, co napisał. Jestem strasznie zdenerwowany. Ej, dobra, w szoku. A, ale się wkurza. A, pisze, patrzcie cały czas. A. Ja, szybko zamykam. Nie wejdziesz, nie wyjdziesz, nie wyjdziesz. Nie, nie, nie. Nie, nie, dobrze, że piszesz. Mam do ciebie parę pytań. Oj, będzie ciekawie. Może zróbmy Q&A. Ej, może byśmy, jak wbijecie pod tym filmem 5000 łapeczek w górę pod tym filmem, to zrobimy Q&A z prześladowcą. On normalnie może pisać, a może będzie gadał. Prześladowca, jak oni tu wbiją 5000 łapek albo 10, to będziesz mówił. Czekaj, podejdę tutaj, zobaczę, co napiszę. Czy coś powiesz? Może odezwiesz się, może usłyszymy twój głos. Uwaga, co tutaj by napiszę? Nic ci nie powiem. Co? Nie powiesz? Aaaa, wkurzyłeś mnie dosłownie. Zdenerwowałeś mnie! Aaaa, wkurzyłeś mnie normalnie. Jestem wkurzony, zdenerwowany jestem. Aaaa.
Wkurzyłem. Widzieliście, jak on mnie wkurzył dosłownie? O nie, teraz masz przechlapane. Ściągaj ten karton, ale już powiedziałem, ściągaj go! Ściągaj. On jest sprytny, założył karton i ja nie widzę jego twarzy. Ale wiecie co widzę? Subskrypcję! Możecie zostawić subika jednego, subskrybujcie mój kanał z dzwonkiem, plosę, jednego brakuje i łapeczkę przy okazji. Lecimy po 2 miliony, już mało brakuje! I na 2 miliony piosenka, event, spotkanie i wiele więcej będzie na 2 miliony. Więc warto subskrybować i to zobaczyć. Dobra, a teraz co? Idziemy do prześladowcy, otwieramy drzwi. Mów mi, ale już powiedziałem! Mów mi, ale już. Czekam na to, a co mi powiesz? Albo chcesz zagrać w kamień, papier, nożyce? Pożałujesz tego. On napisał do mnie, pożałujesz. A ja nic nie będę tego żałował. Jak tylko mi coś zrobisz, to cię zamknę, widzisz? Mam na przycisk, więc nic mi nie rób, bo inaczej będziesz tu na zawsze. Słuchaj, możemy pograć w kamień, papier, nożyce. O, jak będą nożyce, to wtedy wychodzisz. Uwaga, uwaga. I... <laughs> Papier! <laughs> Źle przegrałeś. Ej, dobra, a weź napisz, ej, zagramy w kamień, papier, nożyce. Jeśli wygrasz ze mną w kamień, papier, nożyce, czyli wiecie, nie wiem czy graliście, ale jest coś takiego, że pum, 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 nożyce, pum, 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 kamień, pum, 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 papier. Graliście kiedyś coś takiego, widzowie? Napiszcie w komentarzu, kto grał w papier, kamień, nożyce. Jestem ciekawy, piszcie komentarze. Dzisiaj zagramy z prześladowcą. Zobaczymy, czy wygra. <laughs> Jak wygrasz, to cię wypuszczę. O, to będzie ryzykowne. Prześladowco, jak wygrasz w kamień, papier, nożyce, to cię wypuszczę. O, kiwa głową, że tak, patrzcie, kiwa, kiwam. A dobra, a jak ja wygram, to ściągasz karton. Co ty na to? <gasps> Nie? Dlaczego? No weź, no zgódź się, no. Jak wygrasz, to cię wypuszczam, a jak przegrasz, to ściągasz karton. <laughs> To będzie dobre, to będzie dobre, będzie tada, pokażę. Okej, zobaczymy. Dobra, zgodził się. No to lecimy. Uwaga, zobaczmy, co będzie pierwsze. Co wybieramy, co wybieramy? Kamień! Kamień wybrałem. Uwaga. Papier! Ha! O nie. O nie, przegrałem! Uff. Dobra, gramy do 3 razy. Do 3 razy sztuka. Do 3 razy gramy, nie? Okej, to czyli on wygrywa, bo miał papier, ja miałem kamień. Papier wygrywa z kamieniem. No jeszcze raz, uwaga, uwaga. Co będę miał teraz? Zobaczmy. I bum, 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 bum. Kamień! Znowu. A, remis! Remis, też wybrałeś kamień. Dobra, remis. <laughs> Ej, dobra, to jest mega mocne. Ja trochę się boję, bo jak on wygra, to go będę musiał wypuścić. A jak ja wygram, to pokażę twarz. Patrzymy, patrzymy, patrzymy i... Kamień! Znowu kamień. Kamień, znowu kamień! Ja, remis! <laughs> Co tu się dzieje? Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz, uwaga. Co wybiorę, co wybiorę, co wybiorę i... Papier! Papier! Papier, no serio! <laughs> Remis! Ja, ale 1-0 dla ciebie jest na razie. Dobra, jeszcze raz. Uwaga, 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 co wybiorę? Patrzymy i bum, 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 bum. Papier! Nożyce! Nie! Drugi raz wygrał!
Dobra, przegrałem dwa razy, jeszcze jeden i wtedy on wygra. O, musimy uważać. Uwaga, uwaga, co będzie, co będzie, co będzie? Papier! Papier, papier, co wybierzesz? Patrzymy. Kamień! Jest! Przegrałeś! Dobra, dobra, 2-1, 2-1, 2-1 dla niego. 2-1, okej, tą rundę przegrał, 2-1, dobra. Ja miałem papier, papier wygrywa, uwaga. Dobra, weźmy w takim razie jeszcze raz, teraz patrzymy, uwaga, co wybiorę, co wybiorę. Bum! Papier! Patrzymy i co? Kamień jest! <laughs> 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2! Jest, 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 ta la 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 la, ta la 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 la, ta la la la. Jest, dobra. Mamy 2-2 jest remis. Uwaga, jeszcze raz, dobra, co wybiorę, patrzymy i... Papier! Znowu papier. Kamień jest! Przegrała! Pu, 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 przegrałeś! Przegrałeś! Ściągaj twarz! O nie, ej, nie bij mnie, nie bij mnie, nie bij mnie. Zamykam. Ściągaj teraz tą. Ściągaj karton, ściągaj karton, ściągaj karton, ściągaj karton, ściągaj karton. Przegrałeś, no, ej. No nie chcę ściągnąć kartonu, czemu nie chcę ściągnąć kartonu? Czekaj, zobaczę, co on pisze. Ej, prześladowca, czemu przegrałeś? Ściągaj ten karton, ale już. Przecież przegrałeś, nigdy tego nie zrobię. <gasps> Okłamałeś mnie! To wszystko było kłamstwo! Nie, wkurzam się, wkurzam się! Wkurzyłeś się teraz i to mega mocno! Wkurzyłeś mnie, wiesz? Zdenerwowałeś mnie. Idę po coś. Nie chcesz ściągnąć? No dobra, nie chcesz ściągnąć, tak? Nie chcesz? Okej, okej. No dobra, no to poczekaj. Pójdę po coś do mojej kuchni, pójdziemy do kuchni, a ty sobie postój tutaj, wiesz co? Możesz sobie stać i się nigdzie nie ruszaj, a ja sobie będę jadł popcorn. <laughs> Patrzcie, mogę sobie jeść normalnie popcorn, a on będzie tutaj. <laughs> Sobie siedział w pace, w więzieniu sobie, a ja będę mógł jeść popcorn, a ty w pace jesteś, patrzcie, mamy popcorn sobie, sobie sypię. <laughs> A ty se siedź XD. Dobra, chodźmy teraz szybciutko, szybciutko idziemy. A ja sobie z kuchni wezmę nóż. O, po to przyszedłem, po nóż. I wiecie co? Ja mu rozetnę po prostu tą bluzkę i zobaczymy, kto się kryje za całym strojem. Kto się kryje właśnie za jego maską, jego szmatami, właśnie czy to jest jakiś człowiek, czy to Alek, zobaczymy po prostu, bo on jest cały zakryty, nie? Wiecie, on nie ma takiej koszulki jak ja, on ma bluzę, szatę, więc po prostu mu to rozetnijmy i będzie tyle. Dobra, zobaczymy, kto tam jest. Okej, wiesz co, mam nóż, a tym nożem zobaczymy, co masz w środku. <laughs> Ciekawe, kto tam się znajduje. I rozetnę twój karton. Tak samo rozetnę karton, wszystko rozetniemy i zobaczymy, kto tam jest za jego strojem. Wchodzę, zobaczysz zaraz. Wchodzę, wchodzę, chodź tu, Taś, jak się boi, patrz, patrz, patrz jak macha ręką, patrz jak się boi, pała.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu. A masz, masz, rozcinam ciebie, poważnie. Pu, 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 pu. Dostał, dostał. Jest rozcięty, patrzcie. Malinę rozciętą, jest, ale jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę. A masz, a masz, a masz. Czekaj, napisał coś. Przestań, przestań, proszę, nie rób. O, napisał, przestań, przestań, proszę, nie rób. Ha, i co? Ale dobra, nie mam ci robić, okej. No dobra, a pokażesz twarz, to ściągniesz. Dobra, o, prosi mnie, nie, proszę. Okej, a ściągniesz wtedy ten karton i pokażesz twarz? Poważnie, bo wtedy cię rozetnę. Co ty na to? Zgodzisz się? Ja stąd wyjdę. O, napisał dobrze, okej, dobrze. Dobra, dobra, to ja stąd wychodzę, zamknę ciebie, zamknę ciebie. Okej, weź tutaj, chodź. Rozwalę sobie otwór tutaj elegancko. O, będę go widział. Czekaj, tyle więcej nie daję, bo kraty mam. Czekaj, kraty, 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 szybko, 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 żeby on tylko po prostu nie wybiegł. Dobra, bierzemy kraty, ja tutaj miałem kraty. O, są kraty, dobra. Wziąłem sobie i będę widział. Zobaczymy, kto tam może się kryć za tą maską. Tak się zastanawiam, kto tam może być. No to co, jesteśmy gotowi? No pokazuj. Ściągaj! Ściągaj tą maskę! Ściągaj, w sensie karton. Karton ściągaj! <gasps> Pokazał coś, czekaj, widzę, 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 widzę twarz! Zaraz? Ej! Ej, zaraz to Sebek! Sebek? To ty byłeś prześladowcą? Ej, co jest? Ma normalnie twarz Sebka. Ale zaraz, zaraz. Niemożliwe. Nie. Nie. Przecież Sebek jest tutaj. Przecież on jest tutaj, Sebek jest uwięziony. To niemożliwe, żeby był Sebek. On kłamie. On pewnie ma Nie, nie, ja się na to nie dam nabrać. Nie. Wiesz co? Wiesz co? Ja tu zaraz to rozetnę. O masz! O masz! O masz! Pokazuj, ale już! Pokazuj, ale już! Masz pokazać prawdziwą swoją twarz. Pokazuj. Patty? Patrycja była prześladowcą cały czas? Nie. Nie, niemożliwe. Nie, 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 przecież Patrycja jest tutaj. Patrycja normalnie tutaj jest. Patrzcie, płacze normalnie. Ona tutaj oczka tak daje na dół. Nie, to by nie mogła być Patrycja. Nie, nie, ja w to nie wierzę. Ej, on może te twarze po prostu, on może dawać, wiecie co? Specjalnie on może to robić, żeby tylko zmylić mój trop i on, wiecie dlaczego to robi? Żeby pokazać i zwalić kogoś na kogoś. Że wiecie, że to nie on, że to Sebek, on daje kogoś twarz. To nie mogłaby być Patrycja, tak sądzę, nie? A wiecie co? Podejdźmy jeszcze raz, to sprawdźmy. Masz pokazać, albo to rozetnę, chodź tu, o masz, pokazuj, pokazuj to, pokazuj prawdziwą twarz. Ale już, pokazuj, dobra, coś zmienił. Alek? No nie! Nie, tak być nie może. Przecież to... Alek jest tutaj uwięziony, przecież Alek jest w więzieniu, on by nie mógł być. Jestem tak zdenerwowany! Aaaa!
Wkurzony jestem to na maksa. Dobra, wiesz co? Zapłacę ci, dam ci pieniądze. Słyszysz? Ile chcesz kasy? I pokażesz twarz, dam ci pieniądze. Będziesz żył jak w Madrycie, będziesz miał mnóstwo pieniędzy, będziesz bogaty. Dam ci miliony, tylko pokaż twarz, proszę. Co? Ile ty chcesz? Milion? No nie, chyba oszalałeś. Masz tu stówę. <laughs> Masz tu stówę i tyle wystarczy. Tutaj ci stówę daję. Proszę bardzo. Dałem ci stówę, masz, trzymaj stówę. Wystarczy? Pokazuj twarz, poważnie. Powiedziałem. Uwaga, patrzymy i... No. <gasps> Shiba? Nie, to niemożliwe, przecież to nie jest mój pies, na pewno nie. Nie, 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 to nie jest mój pies. Na pewno to nie jest mój pies. No serio, Shiba, mój pies, byłby prześladowcą? Nie. Ej, czekaj, on szczeka. Shiba, to ty? Ej, on szczeka, zobaczcie, normalnie szczeka. Shiba, nie, nie, to nie mój, ale mój piesek, zobaczcie, ja wam pokażę, o kogo chodzi. Mój piesek Shiba, ja mam go też na breloku, jest na moim sklepie. O ten, patrzcie, ten słodziak jest na moim sklepie, możecie wejść zobaczyć. Takie breloki są też dostępne na smileslow.pl i wiele więcej, bo właśnie chodzi dokładnie o tego pieska, którego mam na breloku, widzicie? O tego chodzi. To jest mój piesek, możecie też mieć takiego w ogóle na breloku, on jest dostępny na moim sklepie, tu jest zawieszka z tyłu, o tak się ładnie prezentuje. Pamiętajcie też, że jest Pimpek, mój kot, bo wiecie, jak jest kot, to jest i piesek, jak jest piesek, to jest i kot, nie? Więc są dwóch słodziaków czeka na was na smileslow.pl. Klikajcie, wpadajcie. SmileSlow Team! Puu, do białego rana! Możecie być w moim teamie. Huhu! Dobra, ej, weź skupmy się. Dobra, okej, to co? Nie, to nie jest Shiba. Nie, to nie jest Shiba, to jest niemożliwe. Wkurzą się, wkurzą się. Wchodzę do ciebie i cię rozwalę normalnie. Rozwalę cię, słyszysz? Rozwalę cię! A masz, a masz! Pokazuj twarz, poważnie, ja powiedziałem! A masz, a masz, a masz, a masz, a masz! Rozwalę cię, rozwalę cię! Pom, dostaję! A masz! Jeszcze raz dostaję. Pokazuj twarz, pokazuj twarz, powiedziałem! Ale już! Pokazuj ją! Patrz, dostaję, biję się z nim, biję się z nim, pokazuj! Pum, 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 nawalam w niego, nawalam w niego! No i uwaga! Czekaj, pokazał! Czekaj, czekaj, cofnij, ja wyjdę stąd, wyjdę. Stań tam, stań tam, powiedziałem. Tak, czekaj, czekaj. Zaraz, zaraz. Ej! Ej, przecież to jestem ja! Ja nie byłbym prześladowcą. Ej, to... Nie no, przecież to jestem ja, XD, serio? Przecież to ja jestem, no nie wytrzymię, serio? Skąd ty masz tyle twarzy? Skąd on ma tyle twarzy po prostu? Nie no, nie wytrzymię. On oszukuje, on nie pokazał swojej twarzy. No nie. I się śmieje, patrzcie, napisał ha, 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 ha. Śmieje się jeszcze z nas dosłownie. Słabiak. O nie, tak być nie może, nie. Nie! Bo co powiedziałeś na mnie? Co ty powiedziałeś na mnie? Kim ja jestem?
Kim ja jestem? No jeszcze raz Słabiak? Słabiak, on mnie wyzywa od słabiaków. Patrzcie, słabiak, słabiak, słabiak. Dobra, zobaczymy. Aaaa, wyleję na ciebie lawę, wyleję wszystko, już jest po tobie, słyszysz? Po tobie! Chodź tutaj, a masz, rozwalę cię!